To powstało właściwie na gruzach starej pralni, czyli coś z niczego, zostały tylko ściany. W tym momencie budynek jest taki, jaki widać, najnowsze standardy światowe. Wystarczy wejść do środka i zobaczyć. Praktycznie mamy wszystko, co może sobie wymarzyć czytelnik, począwszy od świetnych zbiorów, zarówno papierowych, jak i multimedialnych, czyli film, muzyka, gry, między innymi gry konsolowe, także przez sprzęt, komputery typu Mac, stół DJ-ski, no i wiele, wiele innych ciekawostek. No i kończąc na świetnym zespole, który myślę będzie po prostu kluczem do działania Biblio.
Miejsce ma być atrakcyjne dla młodzieży, musi być inne. Takiego miejsca blisko Lublina nie ma. Mamy nadzieję, że to, jak ono wygląda, będzie dodatkowym bonusem i dodatkową zachętą do tego, żeby ludzie tutaj przyszli. Nie mamy tutaj wydzielonego jakiegoś szczególnego podziału na części czytelnicze, na części do pracy z komputerem. Wita nas tutaj stanowisko, w którym będą dyżurować bibliotekarze, czyli pan Grzegorz z zespołem. I tutaj zaczyna się przygoda czytelnika z Biblią.
Tutaj mamy szafę, na której można malować różne rzeczy, taki styl graffiti, kilka kolorów do wyboru, później można wyczyścić tablet i zaczynać od nowa. Także tutaj podejrzewam, że dzieciaki będą spędzały kupę czasu.
W jakich godzinach będzie działać biblioteka?
Od 9 do 19 w dni powszednie, a od godziny 9 do 14 w soboty.
Rozumiem, że korzystanie ze zbiorów jest bezpłatne.
Oczywiście, że tak. Wystarczy przyjść z dokumentem tożsamości, założyć sobie konto czytelnika i można wypożyczać. Na bieżąco uzupełniamy ofertę, ale na obecną chwilę mamy około 10 tysięcy pozycji drukowanych, w tym m.in. komiks i około 4 tysięcy multimediów, czyli muzykę i film. Do tego dochodzą jeszcze gry.
Dla młodego człowieka jest to miejsce absolutnie przyjazne i o to właśnie chodzi. On ma się tu czuć jak u siebie i ma sięgać po książki i również to wszystko, co jest na nośnikach elektronicznych, bo w innym przypadku, jeśli mu nie zaoferujemy atrakcyjnej formy, to po prostu nie przyjdzie tutaj. A ta oferta jest rzeczywiście dostosowana do wszystkich grup wiekowych. Także cieszę się, że to jest już otwarte.
To nie jest tak, że to Biblio ma być ograniczone tylko do czytelnika młodego. My mamy nadzieję, że tu w tym miejscu nowoczesnym będą się spotykać pokolenia, czyli wnuki z dziadkami, a rodzice z dziećmi. Oferta, którą wypracuje zespół pana Grzegorza, będzie kierowana także do czytelników dorosłych i tych jeszcze trochę starszych.